Szukasz prezentów, które nie zrujnują Twojego portfela? Oto pomysły na doskonałe podarunki razem z koszulkowy kropka p l. Pierwszy pomysł to koszulka z nadrukiem. Wejdź na naszą stronę i sam przekonaj się, jak wiele dostępnych wzorów mamy. A może praktyczna torba bawełniana, idealna do szkoły, do pracy czy na zakupy. Wejdź na stronę i zobacz. Kolejnym hitem jest kubek z nadrukiem, idealny do kawy, herbaty, wody, a nawet jako dekoracja do biura. Mamy coś nawet dla ludzi, którzy mają problemy z oszczędzaniem. Specjalna skarbonka z grawerem, która rzuca Ci wyzwanie do zbierania pieniędzy razem z nią. Zobacz. Oto prezenty, które wywołują uśmiech, a Ty nie przekraczasz stu złotych. Koszulkowy kropka p l to miejsce, gdzie oryginalność spotyka się z przystępną ceną.